PEGI 18.
Siemanko ludziska, z tej strony daww1234, przed wami trzeci odcinek z serii Lego Harry Potter. Gra ze mną Rez.
Siemano.
Siemano. Continue story, dobra.
Co, nie mogę być zajebany?
Nie, masz mówić głośno i wyraźnie, ziom.
<coughs> Że co?
Nie, bo będziesz szumieć, chuju.
Nie.
Dobra, to chyba tu, nie? Co to za koleś? A to ten, mister z wąsem. Chodź.
A. Okej.
Ale on idzie, jakim tempem, ja cię, dobra, chodź.
Ciekawe, co by się stało, jakbym stąd zeskoczył?
Nic, pewnie byś stracił kryształ te klocki Lego. To brzmi poetycko, nie gin, bo stracisz klocki Lego. Nie gin, klocki Lego są ważniejsze niż ty.
Ej, oddał mi. Widziałeś?
To dobrze ci tak.
Nie wiem, gdzie ja wszedłem.
Czekaj. No właśnie.
O, to nie ja. Pokus, pokus.
Jaka impreza.
<laughs>
O, już nie.
Co, Rudy potańczyć nie może? O.
Wow, co to za magia?
Co? Coś nowego? Białą magię mamy, zauważyłeś?
To nie jest biała magia, to się nazywa ten... Z wąsami coś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. A to nie jest biała magia, to po prostu świeci, nie?
Nie. Lol, ja nie mogę zapalić. A nie, mogę. Ej, fajne.
Pa, jaka beka.
Ej, dobra, teraz ja ustawiam. Okej.
A nie o to chodzi, ja mogę z tym swobodnie chodzić.
A, ten mod. Weź, bo ja tam nie widzę obrazka. O nie, nie to. To.
To tutaj poszukam sobie.
Chyba źle ułożyłem. O, nie. Źle.
A, już wiem, po co jest ta magia.
Dobra.
Już wiem, po co jest ta magia. Ona odstrasza te.
Dementory.
Nie.
Dementorów.
Nie odstrasza dementorów, tylko rozjaśnia.
Ej, zobacz.
Co, zazdrościsz?
Ona ten, odstrasza te. No właśnie, te, podświetl sobie.
Żebym wiedział jak.
No kółkiem, ale zmień magię. No i teraz. I podświetl tego rycerzyka. Podejdź do niego z tą magią.
Aha. A, zostaw.
Co ty mu zrobiłeś?
<laughs> Umarł. I co ja z tym mogę robić?
Na dół musisz zejść z tym.
Mogę to zrzucić po prostu.
No, a możesz po prostu sobie z tym pójść na dół, bo z tym trzeba pójść na dół. O, ja też prawie zrzuciłem. Łyp.
Okej.
Czekaj, bo to się da ten.
Ale odwróć się. Chodź tu mnie ten.
Dobra. Co?
Chodź tu uderz. Tam jest niebieski.
Idę, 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 idę. Dobra, bierz to.
To weź to już.
No biorę, wziąłem, wziąłem, wziąłem. I chodź tu, trzeba tutaj na dół. Trzeba to poukładać tu, weź ułóż tamten jeden.
Będzie jumpreza?
Nie wiem, co będzie. Jak ułożysz, to się przekonamy.
Impra.
Nie, Lumos, właśnie.
Nie, Lumos. No, prawie jak impreza.
Bo jest impreza. Muzyczka.
C, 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 C.
Ale to tylko chwilowa. <laughs> Rudy, ej, czemu ja nie chodzę? Rudy się żeni.
Gdzie? Ja?
O, dobra. <laughs>
Jeszcze nie. <laughs> Sorry. Nie, żebym miał coś do rudych. Ale to w końcu nie przypadek, że rudy fałszywe.
Przypadek.
Tak sądzę.
I patrz, co mu dorysowałem.
Hej! C, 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 C.
Lumos, właśnie teraz to.
Pokus, pokusuj. Da jakoś?
Fajny ten jest.
Nie.
Ło, nowa miejscowa, to jeszcze nie byliśmy.
A ja sobie...
Cicho, bo coś układam.
Kurwa, jak kot na cztery łapy. Turu.
O, trzeba podświetlać te.
Co? Lampkę.
No, trzeba włączać lampki. To włączaj ze mną.
I pochodnie ruszyć.
No właśnie mówię ci o pochodniach. Miałem na myśli lampki, mówiąc pochodnie.
A. To jest patelnia tamta czy...
Lampki nie trzeba, widzisz?
Ale wiesz, hajs zawsze.
No wiem, chociaż ten hajs będzie tu zawsze, musisz mieć to na uwadze. Pa.
Mhm.
Rysuję.
Ale fajny.
No, tylko za bardzo nie mogę narysować ostatniego tego miejsca, ale dobra.
E, O, E, E, E.
Dobra, narysowałem.
O kurwa. Wyjmuj tą rudę. Oj tak, tak.
No, jak ja robię? Też tak robię.
Znaczy ja musiałem teraz kwadratem, nie?
A, okej.
Oj, coś mi się X wciska.
I tam są chyba na górze dwie ostatnie, nie?
No właśnie, właśnie tak myślę. Oby, bo... No co ja nie mogę. Co, what the fuck, co on?
Przejebać ci?
Poczekaj. Ej, nie można tam jeszcze iść.
Hogwarts Perfect want
Ta, nie chcę, żebyśmy tam poszli, dobra.
Co z Hogwartu? Coś mi się zdaje, że musimy iść najpierw tutaj, potem oni nas w jakiś magiczny sposób zamienią.
Lumos.
I będziemy mogli wejść. Tak mi się wydaje.
O, Snape.
Pokus, pokus. Oj.
Aui, aui.
Jakiś eliksir siły?
No, eliksiry, tylko nie wiem, co to za eliksir.
Hyc, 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 hyc. Chyba mu z tym zajebali.
O co chodzi?
Właśnie też tak ni pani maje o co. Aha, okej, musimy eliksiry. No, bo eliksiry się otwierają, nie? Okej. Teraz to badamy. Nie. Dwa. Ale fajnie.
Wiem, o co chodzi. Mamy sporządzić eliksir.
No tak. No to między innymi, no ale... Się coś rozsypuje, no ale...
Wow.
Jep. Jest niebieski.
Tam musisz iść szczurem. Najpierw to złóż.
Mhm.
No i musisz tam wejść szczurem.
O, chodź, szczurku, no chodź. Kurwa.
<laughs>
<laughs> Ja to czynię.
No dawaj, kurwa, jak trzeszczy te krzesło.
O, wszedłem.
O, brawo. Kolejny items.
Dobra, mamy jedno.
Dwa, nie, już dwa, już jedno wziąłem.
Tak? Aha, okej.
No. Jeszcze teraz zostało, co to jest? Jakaś ręka.
No. Szukaj tego, gdzie to może być? Też nie mam pomysłu. B, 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 B. Tu coś jest?
To zobacz.
Nie.
Zwingardiosuj to.
Co to?
Bo to to.
Tu mu ręka odpadnie.
No.
Mówiłem.
A weź coś jeszcze. Tutaj coś możesz wziąć, to drugie.
Nie bardzo.
Ale to...
Możesz to wziąć?
Nie.
Dobra, no to miałem dwie strzałeczki. No dobra, no nic, daję do kotła. I zobaczymy, co się dzieje.
No na pewno coś się zrobi.
The potion is ready to gulp. Dobra, ja się napiłem.
Naebałeś się? Nie, weź to przyciągnij.
A weź ty się napij.
Nie, oj, dzięki.
Ło, ale power teraz. O, mamy teraz potion siły. Jaki power, kurwa. Pociągnął to jak nic.
Jak szmaty. Możemy tam iść?
Mamy iść tutaj.
Czy tak widzę, że nie to specjalnie. A ja też mam chyba. Coś się dziwnie świecę.
Mhm.
Hyc, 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 hyc.
Gdzie to może być?
Właśnie nie wiem, nie ogarniam.
Czy to nie tutaj? Nie, to nie tu.
O, o, o.
A, fuck. O, to... Nie, to nie tu.
Nie, to nie tu.
A, tu, dobra, ja pierdolę.
Mieliśmy wejść.
<laughs> Ja pierdolę. A teraz prefekt nas puści?
O.
No w końcu... What?
Albo mu będziemy po prostu musieli najebać, no co?
<laughs> Dobra, olać go.
Co? Problem? You can snake coś tam, coś tam, coś tam later.
O. No ja wiem, że coś tam, że nie można teraz iść, że...
Dobra, to nie było to.
Ten gdzieś nas chce prowadzić, tylko gdzie?
No to niech prowadzi.
Ale za wolno lata.
A tam co jest?
A, tu, dobra. A tam to dopiero będziemy potrzebowali kolejne magii, wiesz? No, trzeba tak żonglować tymi magiami.
Nie no, spoko. Zawsze jakiś motyw.
O.
No, po co ja tam skakiwałem?
O, kolejny. A nie, dobra. Chyba coś teraz z fabułą będzie, mi się zdaje. Bardziej zaśmierdzi fabularnie.
Gdzie ja jestem? A, tu.
Co się tu dzieje?
Solo! I tam się da wejść?
Co oni mu robią? Najebę im za to. Pomogłem mu.
Na e by im.
Poczekaj, pomogłem mu. Uciekli. I...
Tem, tem, tem.
Fuck yeah, prefektowi. Studentowi w potrzebie.
Tu mamy.
Mhm. Co to za złoty kociołek?
Hyc.
Uiu, ale tam jeszcze chyba... A nie, tam mamy iść, okej.
Dobrze, tam, tam.
Wow, teraz tam. O, miotła.
Hajs się musi zgadzać.
Ej, ja tam chcę iść. Ole ten daje ten lumos.
Nie, mocno po oczach.
No.
Taki oczojebny strasznie.
Weź lumosa włącz. Ej.
Co? Ej, no.
Teraz te ogrodnictwo, no zielarstwo.
Zielarstwo. Ogrodnictwo.
Ogrodnictwo, kurwa, tato Legosy ma jakieś. <laughs> Dobrze. Mandragora?
Chyba. Zobaczymy, czy wyciągnie.
No, Mandragora. To nie, łapa jej utknęła. Ja się śmiała. <laughs>
<laughs> W 3D. Ta, Mandragora, bo już ma nawet te.
Whip, nie ma różdżki.
Co? Oddawaj. Zostaw mi rudzielca.
<laughs>
Okej.
Wow.
<clears throat> Że co?
Nie wiem, mamy nowego czara.
Się widzę coś zielonego.
Mhm. Znaczy nie coś zielonego, po prostu nacelowujesz i strzelasz, wiesz?
A, czemu?
Mhm. Po prostu.
Widziałeś? Patrz, Lumusa też można strzelać.
No, ale to w babę.
Nie.
No bo to jest ten czar, to nie jest Lumos.
Tak?
Mhm.
Bajer.
Co ja zużyłem w ogóle jakieś... Małpi druta.
Daj mi pojeździć. Nie może. Co trzeba zrobić? Ogarniasz?
Nie wiem.
Niech babę. Tu coś się strzela, patrz.
O, to dobra. Łopata. O, łopatą to... O, jakiś skarb wykopałem.
A, no. Już nie widzę.
O, ale to nic nie dało.
Nie, ale szkoda, ale to jest niebieski, zobacz.
No dobra, ale niebieski niebieskim, ale jak przejść?
Coś tam hold, coś tam, coś tam, coś tam.
Czyżbyśmy mieli wszystko, to... A nie, czekaj. No,
Nie wiem, nie ogarniam.
Ja też nie. Nie bardzo. Tak czy inaczej.
Sorry.
No nie, w porządku, nic się nie stało.
O, czekaj, czekaj.
O, dobra.
Co, masz coś?
O właśnie, ale czekaj, tu coś. Właśnie, a, bo trzeba wszystko porozwalać. Zbudowaliśmy tory, odkryliśmy i teraz budujemy jakiś wagonik.
O.
Ale długo.
No.
Ciu, ciu, motherfuckers.
Nie, to nie tak. O, to tak działa, okej.
Jak to nie? <laughs> I teraz posiedź tym wirusem.
<laughs> Dobra. Czekaj. Ba, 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 ba.
A, je, pis, je, pie, rozpierdol wszędzie.
Lumos solem. Jebaj go solem. O!
A, ulepszony, bo widziałeś, bo tamten Lumos tylko rozświetlał, nie?
Zupgrade'owany Lumos.
A ten jeszcze może uderzać, tak jak ja, cały czas spamowałem kółko i po prostu uderzałem.
No, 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 no. Bo to Lumos z solą. <laughs>
No dobra, solo, ale ja chcę biegać dziewczą. Dobra.
No i co? Skończyliśmy lekcję chyba, nie? Lumos z solą wykonane.
Dobra. Pizda. <laughs>
Lumos z solą, jak stąd wyjść?
Tu są drzwi, ślepy jesteś?
No nie widziałem, skąd ja miałem to wiedzieć?
Dobra, dobra.
Lumos z solą.
Ale powoli chodzi z tym Lumosem.
Oła, co mnie kurwa bije ta Hermiona?
Oddała ci.
Ja za co? Pierdol dostanie zaraz, nie?
Jest.
Siema, Sir Nikolasie, gdzie teraz?
C, H, C.
Czekaj. Za bardzo się to nie da.
O, o, o! Nie w niego miał być.
O, tutaj. Nauka latania.
Lekcja latania?
No, lekcja latania.
Jakie miotu, ja pierdolę.
I po tej lekcji chyba skończymy. Będzie trzeba. O, ta wygląda.
No, jakoś tak w miarę, w miarę.
No.
Prosto w ryj? Tak jest.
<laughs>
Co nie? Om, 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 om.
Nie zapominajka. Czy nie, nie zapominajka, sorry, zawsze się mylę.
Nie zapominajka, dobrze.
Nie zapominajka.
Tak.
Dobra. Nie, nie, jeszcze ten golem. O.
Okej, <laughs> jak tu latać?
Fajnie. O kurwa, zszedłem z jodły, <laughs> sorry.
<laughs> Jak się podnosić?
Właśnie.
O, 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 mój rudy coś nie potrafi latać.
No właśnie, tylko Harry potrafi latać na miotle. Tak. O kurwa, ale kosmos. A jak opuścić się?
Jak ja zszedłem z miotły?
Jaki kurwa hardcore.
No jak ty się podnosisz?
No X-em, tym co skacze.
No ja nie bardzo mogę.
<laughs>
No, dobra, ja sobie tak popróbowałem. Nawet z łóżki nie mogę uderzyć, wiesz?
Jaka beka, pa. Tylko nie wiem jak...
Oddaj!
A, opadać trzeba normalnie, dobra. Buu.
Chyba dostał.
No, teraz tutaj. Lumos z solą trzeba użyć, chyba.
Chyba tak.
A nie, nie trzeba użyć Lumos z solą.
Ale sobie użył.
Tak, one more time. Ha, widzisz? Ja trafiłem ostatni.
Nie, ja trafiłem.
Nie.
<laughs> Poleciał. O, ten przeszedł.
Uuu.
Wow. Jaki w ogóle ten, slow-mo. Zobacz, jakie slow-mo.
We are the champions.
<laughs>
Tururururu. <laughs> Nie no.
O, super, mogę latać na miotle.
No, tylko ty. Ale Golden Brick jest.
No jest. No dobra, to pożegnajmy się, tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się ciepło.
Na razie, cześć.
Na razie, cześć.